Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Państwa bardzo serdecznie. Od 10 lat jestem żoną Darka. Jestem też mamą trójki naszych wspaniałych dzieciaków. Emilka ma 8 lat, Stasiu 4 latka i Karolinka 1,5 roku. I bardzo ważne na tej drodze stawania się matką było dla mnie odkrycie swojej kobiecości. Moim wzorem kobiecości jest Matka Najświętsza. I kiedyś było mi bardzo ciężko jakoś tak być bliżej niej. Dzielił mnie dystans, dlatego że Matka Najświętsza wydawała mi się, Maryja wydawała mi się kimś takim bardzo idealnym, bardzo różniącym się od osobą, która się bardzo różni od tego, kim ja jestem. Ona spokojna, cicha, delikatna, zasłuchana w Boży głos, a ja wciąż chcąca postawić na swoim, choleryczka, wszędzie mnie zawsze było pełno. I przyszedł taki moment, właściwie dwa, o których chcę tutaj Państwu opowiedzieć, które zmieniły moje serce i sprawiły, że Matka Boża jest moją przyjaciółką, jest moją matką, jest kobietą, która jest najbliższa mojemu sercu. Pierwszy moment, kiedy straciliśmy nasze drugie dziecko. Było to w dosyć dramatycznych okolicznościach, dlatego że nasza najstarsza córka Emilka miała wtedy 2,5 roku i leżała w szpitalu z zapaleniem wątroby, z podejrzeniem bardzo poważnej choroby, która może się skończyć śmiercią. I w tym czasie ja również poroniłam. Pamiętam sytuację, kiedy byliśmy tylko we dwoje na pogrzebie tego naszego dziecka i moje serce wypełniał ból, żal, smutek. Nie potrafiłam poradzić sobie z tym, co się stało i z tym, co też się dzieje na bieżąco z naszymi dziećmi. Jedno jest chore w szpitalu, umierające, a drugie właśnie umarło. I pamiętam taką sytuację, kiedy trumnę zanosiłam do miejsca, gdzie miała być pochowana i w momencie, kiedy składaliśmy tą trumnę, nagle w moim sercu pojawiła się radość. I ta radość została wywołana jednym zdaniem, które się pojawiło, myślę, z mocy Ducha Świętego. Ona będzie miała lepszą mamę. I ja się tak bardzo tym ucieszyłam, że to dziecko będzie miało lepszą mamę, że Matka Najświętsza jest najcudowniejszą matką, jaką tylko można sobie na świecie wymarzyć. I ja właśnie moje dziecko takiej matce oddaję. I nie można się nie przyjaźnić z matką własnego dziecka, więc to był taki kamień milowy na drodze naszej relacji.
Druga sytuacja, która też w dość dramatycznych okolicznościach miała miejsce. Nasza Emilka, o której mówiłam, wyszła całkowicie zdrowa z zapalenia wątroby. Myślę, że to jest historia na inne spotkanie. Może jeszcze kiedyś będzie mi dane o tym opowiedzieć. W każdym razie jest teraz wesołą, szczęśliwą dziewczynką chodzącą do pierwszej klasy i świetnie się rozwija. Wszystkie diagnozy lekarskie tutaj nie miały żadnego zastosowania. Natomiast kiedy byłam w stanie błogosławionym z trzecią córeczką, Karolinką, dowiedzieliśmy się w 13 tygodniu, że ciąża jest zagrożona, że Karolinka prawdopodobnie będzie miała jakiś zespół ciężkich wad. Kolejne badania prenatalne pokazywały, że na pewno nie urodzi się zdrowa. Kolejne badania, które wykonywaliśmy, potwierdzały tą diagnozę. Nie było tylko wiadomo jeszcze, z jakimi wadami dziecko się pojawi na świecie. I pamiętam taki moment, kiedy pojechaliśmy do Medjugorje, postanowiliśmy, że zawierzymy całą naszą rodzinę Matce Bożej, a jest to dla nas takie szczególne miejsce takiej więzi właśnie i z Jezusem Chrystusem, i też myślę z Matką Bożą. I pamiętam na adoracji tam w Medjugorje byłam pełna takich wyrzutów sumienia, że z jednej strony staram się ufać Panu Bogu, staram się być blisko Niego, staram się odpowiadać wciąż na Jego głos, a z drugiej strony boję się. Boję się tego, że urodzi się dziecko chore, boję się tego, że sobie nie poradzę. I na tej adoracji, kiedy opowiadałam to wszystko Matce Bożej, mówiłam jej o tym wszystkim, co jest w moim sercu, nagle zaczęli śpiewać, chór zaczął śpiewać Magnificat. A ja usłyszałam takie słowa: ona też się bała. I to tak bardzo mnie ucieszyło, że wyzwoliło z tych takiego poczucia winy, że Matka Najświętsza też się bała. Też się bała, kiedy szła do Ain Karim. Podejrzewam tak, że bała się, kiedy spotykała się kiedy miała spotkać się z Elżbietą, co będzie. Nie wiedziała tego, czy nie zostanie zabita, jak zareaguje święty Józef. Młoda dziewczyna, wiedziała, że będą o niej rozmawiać. W całej wiosce była znana. Wiedziała, że będzie pierwsza na językach ludzkich, jak się wszyscy dowiedzą, że to ona jest w ciąży i że nie ma jeszcze męża. I I z jednej strony była to taka ulga, a z drugiej strony wielka nauka dla mnie, dlatego że ona w tym swoim strachu jednocześnie potrafiła zaufać w 100% i uwielbiać, wejść do domu świętej Elżbiety i całym swoim sercem uwielbiać Boga, śpiewając Magnificat. I ja też od tej pory, od tego momentu ciągle uwielbiałam. Pomimo tego, że ten strach gdzieś wracał, że te myśli nachodziły, uwielbiałam i mówiłam: Jezu Chryste, uwielbiam Cię w tej sytuacji, w której jesteśmy, przyjmujemy to wszystko z ufnością i z miłością do Ciebie. Jakiekolwiek dziecko by się nie urodziło, będziemy je kochać i będziemy się starać być najlepszymi rodzicami. Ja będę się starała być najlepszą matką. I nasza Karolinka się urodziła całkowicie zdrowa. Bez żadnych wad, bez żadnych trudności. Dostała 10 punktów na 10 w szpitalu. Kolejne działanie, myślę takie bardzo wyraźne, łaski Bożej w naszym życiu i Bożej obecności. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że niesamowite jest to, że spotykamy się tutaj i na scenie jesteśmy razem z Piotrem. On mówi o mężczyznach świętego Józefa, a ja mówię o obdarowanej, której patronką jest właśnie Matka Najświętsza. Nawet plakat, który Wspólnota Obdarowana co miesiąc udostępnia i zachęca nim kobiety do tego, aby przychodziły na te otwarte spotkania, jest w kolorze niebieskim, maryjnym. I właśnie w taki sposób chcemy ubogacać się swoją kobiecością. Chcemy w gronie kobiet spotykać się i odkrywać swoje powołanie, dlatego że największym powołaniem, najważniejszym powołaniem każdej kobiety jest powołanie do bycia matką. I tego nas uczy Maryja, że każda kobieta powinna w sobie odkryć to powołanie do bycia matką. Pewnie nam, matkom, które w sposób fizyczny posiadamy dzieci, jest trochę łatwiej, ale jest bardzo dużo przykładów sióstr zakonnych, kobiet, które są samotne, same i wybrały taką drogę, żeby być matkami dla innych. Takim niesamowitym przykładem jest tutaj dla mnie siostra Monika, obecna też na sali, która jechaliśmy z księdzem Piotrem do Warszawy i też w jej obecności rozmawialiśmy właśnie o tym, w jaki sposób działa w domu samotnej matki. Bardzo poruszyła moje serce i stała się dla mnie takim żywym przykładem właśnie siostry, która jest matką dla innych, która opiekuje się swoimi dziećmi, która się o nie martwi. Te dzieci, nawet jak wyjdą z domu samotnej matki, one przychodzą z powrotem, one się jej zwierzają. Ona żyje ich problemami, ich trudnościami, ich radościami, jeździ z nimi na wakacje i to jest rzeczywiście prawdziwe macierzyństwo. Tym się staramy też ubogacać na Obdarowanej. Tematy, które poruszamy, dotyczą tego, jak stawać się matką dla innych, jak być pełną empatii, jak pokochać bardziej siebie, żeby móc kochać innych.
Ciekawe, że dzisiaj mówię o kobiecości, a fragment z Pisma Świętego, który na dzisiejszy dzień jest w Ewangelii, dotyczy właśnie tego, że pierwszą osobą, która zobaczyła Jezusa po zmartwychwstaniu, była właśnie kobieta, Maria Magdalena. Złośliwi mówią, że to dlatego, żeby wieści się szybciej roznosiły, ale ja wierzę, że to było też jakiś sposób afirmacja kobiecości i tego, że kiedy mężczyźni siedzieli zamknięci i zastanawiali się, co dalej, planowali, bali się, mieli takie głowy pełne racjonalnych wytłumaczeń tego, co się stało i układali jakieś plany, kobiety nie mogły emocjonalnie wytrzymać. One po prostu tęskniły. My mamy to w sobie, że kochamy. I Maria Magdalena tak bardzo kochała, tak bardzo tęskniła, że nie wytrzymała, musiała nawet pokonać ten swój strach i iść do grobu. I tam została nagrodzona, zobaczyła Jezusa, ale zauważcie Państwo, poznała Go po jednym słowie, które do niej wypowiedział. Kiedy powiedział jej słowo w sposób taki, jaki tylko On mówił, to ona rozpoznała Go. I to też jest dla mnie taki piękne, piękne bogactwo kobiecego serca i ten geniusz kobiecego serca, o którym mówił Ojciec Święty Jan Paweł II. Mamy taki zamiar, żeby nasze duszpasterstwo obdarowane było właśnie zakorzenione bardzo mocno w nauce Ojca Świętego Jana Pawła II, żeby on był takim patronem i jego dokumenty, rozważanie jego dokumentów też na temat kobiecości, na temat rodziny były kolejnymi punktami naszego programu. Myślę, że nie jest to, tak jak tutaj powiedział Piotr przede mną, nic złego, że kobieta przez 2-3 godziny w miesiącu spotka się z innymi kobietami. Myślę, że wręcz dzisiaj jest to bardzo potrzebne, kiedy wokół mamy bardzo dużo złych wzorców, kiedy ten obraz macierzyństwa zostaje odarty ze swojego właściwego obrazu, przede wszystkim poprzez łatwy dostęp do antykoncepcji, poprzez aborcję, no i poprzez zacieranie różnic. Kobieta wciąż ma stawać się taka jak mężczyzna, ma nosić spodnie, ma być silna, ma w korporacjach zajmować najwyższe stanowiska, ma pracować, prawda, jako górnik, jako hutnik i tak dalej. To jest nic uwłaczającego jej godności. I zrównywanie nas z mężczyznami jest naprawdę czymś, co bardzo mocno dzisiaj godzi w kobiece serce i my chcemy tego bronić. Chcemy bronić kobiet z ich kobiecymi sercami, dlatego że mężczyzna i kobieta zostali stworzeni na obraz Boży. Mężczyzna jest człowiekiem płci męskiej, kobieta człowiekiem płci żeńskiej. Różnimy się od siebie i to jest piękne, bo te różnice dają nam ogromne bogactwo. Dzięki nim jesteśmy kompatybilni. I tylko w kontakcie z mężczyzną kobieta staje się sobą w pełni. I na odwrót, tylko w kontakcie z kobietą mężczyzna staje się sobą w pełni.
Dlatego myślę, że ta afirmacja kobiecości i męskości jest dzisiaj bardzo potrzebna. Te duszpasterstwa stanowe są bardzo potrzebne po to, żeby się dzielić, żeby się ubogacać, żeby wysłuchać innych kobiet i mężczyzn, żeby trochę pogadać przy ciastku, przy kawie, otworzyć swoje serce i ubogacić się sobą. Dziękuję bardzo. Bóg zapłać.